Poszukujesz ciekawej trasy po Tatrach, ale nie masz idealnej kondycji? To ten film jest dla Ciebie. W tym odcinku pokażemy ciekawą górską trasę dla rodzin z dziećmi. Zobaczymy krokusy, piękne jezioro, no i oczywiście zaśnieżone tatrzańskie szczyty. A podczas jazdy opowiemy o kilku naszych przemyśleniach dotyczących zakupu własnego, wymarzonego kampera.
98 rok, tak jak nasz ten nasz łoś i gościu sobie krzyczy 120 tysięcy, to wiecie co, dajcie spokój.
Tam mamy ostatnią serduszko.
Obracaj rękę.
Ja cię tutaj jest tyle pieczątek, że ho, ho.
Jest.
Wow.
To jest dobre. Piszcie w komentarzach smacznego.
Filip obok kampera znalazł dwie stówy i były one w kopercie. Witamy Was w kolejnym odcinku. Przyznam szczerze, że jedziemy w miejsce, o którym marudziłam Grzesiowi od dawna.
Tak.
Ale
Chciałaś tam jechać na jedną noc, a ja powiedziałem, że nie,
ni horyzont.
ni horyzont tego tam, ale dopiero jak będę miał ze 2-3 dni wolnego, to pojedziemy, bo ja się chcę tym miejscem pocieszyć, a nie odbić kartę tam. Jedziemy w stronę Korbielowa na przejście graniczne, kawałeczek zahaczamy Słowację, wbijamy się w rejonie gdzieś tam Jabłonki, czy Jabłonkowa, czy czegoś tam i jedziemy w stronę Doliny Chochołowskiej, tak?
Trzymaj się prawej strony i wjedź ulicę Partyzantów. Kościeliska.
Kościeliska. W stronę Doliny Kościeliska i będziemy sobie jutro tam coś eksplorować. A póki co jedziemy przez nasze piękne Bielsko, możecie sobie podziwiać widoki Bielska.
O Bielsku też mamy w planach nagrać kiedyś film, ale to musi być film petarda, więc musimy się nad tym bardziej skupić i przygotować do tego.
Takie obwodnicowe. Tak. Dopiero na Sylwestra. Tak. A Sylwestra
Ale to nastąpi, by zachęcić Was do przyjazdu tutaj w nasze regiony.
do nas.
Byli tacy, co Bielsko pokazywali i nic nie pokazali, więc my chcemy to odmienić.
Do nas.
A tak w ogóle to coraz więcej osób zaraża się karawaningiem.
Tak.
Między innymi mój brat przymierza się do zakupu kampera. W zasadzie już go połowicznie kupił, zaliczkował i tak dalej.
W zasadzie już go kupi.
Będzie filmik z odbioru tego kampera. Wielu z Was pisze o namiary na pana Wojtka, który sprowadził nam kampery, sprowadził nam kampera, z którym byliśmy w Finlandii w październiku. I wielu z Was dopytuje i ma nadzieję, że zamówi sobie dany układ, dany silnik, dany rok i ten kamper będzie, ale powiemy Wam, w Finlandii też są pustki. Jeżeli jest chłodno, zima, minus 30 stopni, to w ogóle kamperów nie ma. Teraz na wiosnę parę się pojawiło, ale znowu wróciły przymrozki i znów nie ma. Kupowanie kamperów za spore pieniądze, zresztą widzieliście jeden z placy, który pokazywaliśmy, jak byliśmy w Finlandii, tu Wam wrzucimy filmik, link do filmu. No to te kampery u takich pośredników są po prostu drogie.
No, to trzeba cierpliwości, no.
Więc trzeba cierpliwości i trzeba kupować z głową i nie płacić każdych pieniędzy, by mieć kampera, bo to po prostu jest niewarte i nakręcamy po prostu sami ten rynek bezsensownie.
Bo to wszystko nakręca rynek. Jak my widzimy kampery, tak jak ostatnio na jakiejś grupie, 98 rok, tak jak nasz ten nasz łoś i gościu sobie krzyczy 120 tysięcy, to wiecie co, dajcie spokój. 120 tysięcy za 98 rok, to wolałbym sobie kupić domek w górach i jakąś terenówkę.
Także zachowajcie zdrowy rozsądek w tym wszystkim, bo nie sztuka wydać wszystkie oszczędności, wszystkie pieniądze i po prostu potem na tym stracić. My kupując naszego kampera mieliśmy obawy, że kampery zaczną tanieć, bo to było zaraz po pandemii i myśleliśmy, że to już jest wysoki poziom cen i one już będą spadać. A one cały czas szybują do góry. Trochę to jest przesada. No, trochę to jest przesada.
Tak. A póki co, ostatnio jeszcze był, nie wiem, czy ten materiał już był, czy nie, ale był u mechanika. Zostały wymienione wszystkie przewody hamulcowe od pompy aż do wszystkich kół, wszyściutkie na miedź. Zrobiony ten czujnik paliwa i według mnie on jest teraz w takim stanie, jakbym chciał. Więc przykładowo wsiadam, jadę, nie wiem, do Portugalii. Nie boję się.
Nie boimy się.
Nie boimy się.
Tylko że urlopu nie mamy. Mamy tylko 26 dni i to nas blokuje.
No właśnie.
Ale z drugiej strony dobrze może, bo to, co byłoby dla nas codziennością, spowszedniałoby nam i nie cieszyłoby nas tak, jak teraz każdy wyjazd.
Trzeba byłoby... Tak. Gumę z majtek trzeba wyciągnąć i naciągnąć urlop.
Raz w miesiącu, dwa razy. No, my naciągamy jak możemy.
Gumą z majtek.
I wjechaliśmy na Słowację i przed nami pojawiły się piękne taterki.
Piękne góry.
No i witamy Was o poranku. Jesteśmy w Dolinie Kościeliskiej.
No.
Stoimy na parkingu Kiry. Jest to podobno jeden, jedyny bezpłatny, nie Giry, tylko Kiry.
Kiry? Giry. <laughs>
Jeden, jedyny bezpłatny parking, bo wszystkie pozostałe są prywatne i kasują sporo. Kiedyś jak tu byliśmy, to płaciliśmy 40 zł za kampera. Teraz wyczailiśmy darmową opcję, tylko musicie być albo wcześniej rano, albo wieczorem już sobie zarezerwować miejsce.
Spało się tu bosko jak u
Pana Boga za piecem?
gazdy. <laughs> U gazdy za piecem.
Mieliśmy w planach dzisiaj iść do jaskini mroźnej, ale wjeżdżając na parking doczytałam, że ona jest jeszcze zamknięta do 26 kwietnia.
Bosko. O. Ale ją zamroziło. No.
Być może jednak jest otwarta. Przejdziemy, może będzie.
Ale to na moje pytanie.
A twoje pytanie. Jestem...
Sprawdź może, czy ona na pewno jest otwarta. Tak, jest otwarta. A sprawdzisz? No już. O kur...
Nie, bo ostatnimi czasy wszystko tak szybko się dzieje, że nie zawsze zdążam przygotować wszystko i dowiedzieć się wszystkiego.
Zamknięte.
Ale wymyśliłam plan B i stawu nam nie zamkną.
B.
Idziemy na staw Smreczyński.
Na Giewont.
B.
I przejdziemy Doliną Kościeliską, Bramą Krakowską.
Tak. Przez rysy tam wiecie.
Ten plan B, no to ja jestem w pierwszej B.
Tak trochę pochodzimy. Ty jesteś w pierwszej B, więc realizujemy plan B. Jednak parking nie jest zupełnie bezpłatny. Płacicie poprzez kod QR, sczytujecie i robicie przelewik, czy tam blik, czy coś tam.
Czyli dwie dyszki, tak? A my nie jesteśmy jako autokar.
Tak, my mamy 6 osób.
No więc formalności dokonane. W planach mamy docelowo Staw Smreczyński, tak jak mówiliśmy, ale może jeszcze wdepniemy do schroniska na Hali Ornak.
Do góry. Do końskiego łajna.
Od naszej ostatniej wizyty w górach Filip zbiera pieczątki. Mamy klimczok, mamy szyndzielnię, a to będzie co na tym?
O.
No, tylko żeby było...
No, ciupaj.
O, z takim tym, z kozicą.
Jak to? Żeby to było tak.
Tak.
Pokaż. Wow.
Tatrzański Park Narodowy, Dolina Kościeliska.
Super.
Do schroniska, do hali Ornak mamy 5 km.
Tak.
Do stawu mamy 6 w jedną stronę. Po drodze będziemy mijać jaskinie, w których byliśmy 2 lata temu.
Łokietka.
2 lata temu.
Tak.
Byliśmy w Raptawickiej, byliśmy w Mylnej, Obłaskowej i Smoczej. Jest tutaj również taka... Tamte jaskinie są takie dzikie, natomiast będzie też tutaj jaskinia, jest mroźna, ale tak jak mówiłam, jest zamrożona.
To jest taka ujarzmiona. Mroźna. Ale obecnie jest zamrożona. I dopiero odtaje 26 kwietnia.
Nie, to ze względu na nietoperze pisało.
Tak. To wiadomo.
Dziś są targi w Nadarzynie, a my łazimy po górach i nie pojechaliśmy na targi. Za nami 3,5 kilometra.
3 km, a 600 metrów. I idziemy dalej. Jeszcze mamy parę.
I jakbyście tutaj przyszli, to możecie również zboczyć na jaskinię Raptawicką i Mylną.
Na której my byliśmy.
I jeśli chcecie sobie zobaczyć film z tych jaskiń, to wam go wrzucamy w pasku.
Pasku.
Nie przewróć się do tyłu, trzymaj się. W zasadzie to jest tylko tyle, no. I to jest tylko ta główna grota i... Chyba że się boisz klaustrofobicznie.
Takie coś my tu przeszliśmy.
Wejście do jaskini jest czołgające się.
Bo my już tam nie idziemy.
Było hardkorowo.
Ale byliśmy tu w zimie, tu był śnieg. Tu pamiętam, jak żeśmy ubierali raczki, to był śnieg, a tu żeśmy szli po lodzie. A teraz jest... A to też był kwiecień, tak jak teraz.
Tak.
Ostatni raz jak byłam w Dolinie Chochołowskiej, to powiedziałam, że więcej tam nie pojadę. Bo po prostu idzie potok ludzi, wszyscy poszukują krokusów. A widzicie, w Dolinie Kościeliskiej krokusy też są i ludzi jest zdecydowanie mniej. I dotarliśmy do rozwidlenia szlaków. Można iść do schroniska na Hali Ornak albo na Smreczyński Staw.
Na herbatę z prądem.
I chyba pierwsze pójdziemy na staw, a potem do schroniska.
No, na herbatę bez prądu.
I pierwsze idziemy na staw, ale powiemy wam, jest tutaj kilka podejść.
Trzeba nogi wymoczyć trochę.
Nie jest tak,
Może jakaś ryba się złapie na to. Na ser.
jak dojdziesz tam, to sobie wymoczysz.
Na ser. I mamy takie tutaj podejście teraz. I coś nam tam pokazuje. Bo tu zasięgu nie ma w ogóle. Ale GPS-a łapie i pokazuje nam, że to jest za tym wzniesieniem.
I mamy cel naszej wycieczki. Staw Smreczyński. Takie mini morskie oko. No i górale pokantowały. Napisały, że jest 6 km, a jest 8.
No, 8.
I jesteśmy w schronisku. Patrzcie, jakie tu są pieczątki.
Niedźwiedź.
Niedźwiedź?
No. I jeszcze nawet tutaj jest łapa.
I łapa niedźwiedzia.
Ja nie chcę przybić.
Ekstra. No.
Wyobrażasz sobie?
Jak ci to dać, tak?
No.
Jasne, proszę. Tam mamy ostatnią serduszko.
Obracaj rękę.
Ja cię tutaj jest tyle pieczątek, że ho, ho.
Jest.
Wow.
Ho, ho, łonie. Ho, ho, ho.
Mamy łapę niedźwiedzia.
Wow. O, Hala Ornak. Ładne. Dawaj.
U, tu jest jakieś serduszko.
Serduszko. Wow. Zakochałem się w górach. No ekstra. Hala Ornak. Ładne. Ekstra. I odpoczywamy przy schronisku. Schronisko takie nowe, fajne. I patrzcie, jaki widok. Voila. A teraz wam pokażę te pieczątki. Łapa niedźwiedzia.
Wow.
Tu żeśmy wchodzili. To jest ta pieczątka.
Tak. Hala Ornak.
Ornak.
To przybyliśmy przez przypadek.
Nie, zakochałem się w górach, nie przez przypadek. Hala Ornak. Znowu to taki niedźwiedź jest. Ten jest super.
O, tak.
Więc chyba tu grasują niedźwiedzie.
Biegnie. Tak wygląda niedźwiedź, jak na was biegnie.
To jest dobre. Piszcie w komentarzach smacznego.
Filipie, typowy górski przysmak. Frytki.
I jesteśmy już w kamperze.
Ja też.
Ty też.
Jestem w kamperze.
Wyszło nam 16 km na zegarku. Moglibyście tą trasę skrócić, gdybyście nie poszli nad ten staw. Wtedy by wyszło, myślę, że z 12, 12,5. Trasa jak najbardziej dla rodzin z dziećmi,
I gdybyście nie robili tyle przerw co my, to byście to może szybciej opykali.
bo nam wyszło 6 godzin ponad.
A my sobie staliśmy co chwilę
Delektowaliśmy się widokami,
wynikami pięknych widoków.
bo jutro mamy zaplanowaną drugą wycieczkę, tylko musimy się przemieścić w inne miejsce. Teraz się regenerujemy do jutra, do rana. Odpoczywamy, nigdzie już nie idziemy, bo nogi nas bolą.
Jedziemy. Dzisiaj przejeżdża.
Nie idziemy.
A, nie idziemy, tak, tak. Przepraszam.
Odpoczywamy przed jutrem.
Nie usłyszałem.
Gotujemy obiadek i spadamy.
Powiemy Wam, że zaczynamy się rozgrzewać. Wróciliśmy we wtorek z wyjazdu wielkanocnego z nadmorza.
Który 3 dni temu.
A dziś mamy piątek.
I dla równowagi, jak było morze, to co teraz będzie?
Nie chorze.
Tak. Nie, teraz będzie coś, co jest zakopane. Tak jakby, no. Tak jakby.
Tfu mać. To.
Kolega. <laughs> Pozdrawiamy.
To właśnie była Grzesia robota.
Praca.
Jeździ sobie robota jego.
Jak jedziemy gdzieś przez Polskę, to Radek zawsze mówi, o, twoja praca jedzie.
No. Jak widzimy autobus.
I właśnie jechał mój kolega, który też jeździ z przyczepą kempingową. Pozdrawiamy.
Byliśmy w Finlandii w październiku. Chcemy coś powiedzieć o tym?
Nie wiem. Nie wiem jak, co tam masz, co ci tam strzeliło do tej tego.
Chciałam powiedzieć.
I Filip wczoraj znalazł kopertę do Jarka. No.
No możesz rozwinąć temat?
Nie pamiętam, jak to mieliśmy powiedzieć.
Wkręciliśmy wczoraj nasze dzieci, dzwoniliśmy do Zuzi i do Radka i powiedzieliśmy im, że Filip obok kampera znalazł dwie stówy i były one w kopercie z napisem dojarka. Ty chyba jakiś pasterz zgubił, który zbierał na dojarkę
No, na dojarkę dla krów.
i nasze dzieci to łyknęły.
Łyknęły. I zaraz im powiemy, że to była prank.
To był prank.
Prank czy Frank?
A mam takie pytanie.
Bo
Proszę.
Czy Zakopane się da odkopać?
nie wiem.
Prawdopodobnie się da.
Grzesiu poleciał do góralki
Straganik mamy.
i przyniósł, nie jest to makaron, dodam, to jest oscypek.
No.
Bardzo smaczny.
No. Spróbuj sobie mojego.
Nie chcę. Nie wytrzymałeś. No.
Strelił.
Idziemy, zaraz odjeżdżamy, jedziemy na...
Parking. Przy wejściu na Rusinową Polanę. Mamy tam 40 minut jazdy. 26 km.
Ale to już będzie w następnym odcinku.
Obcinku, tak.
I dlatego się żegnamy z tego miejsca. Z łóżka.
No. I idziemy nie spać.
Z oscypkiem.